Wiem, gdzie tu zejść. Może tędy? Może tędy. Najgorsze jest to, że zejść to zejdę, ale jak ja tutaj z powrotem wejdę, umrę. Już ja nie mam osiemnaście lat. Plan na dzisiaj nad tą rzeczką jest taki, żeby sobie ją przypomnieć. Odwiedzić te odcinki, na których nie byłem. Co prawda to miejsce, gdzie teraz jestem, znam, ale jeszcze jakieś może sto dwieście metrów do przodu. A dalej nie byłem nigdy. W ogóle nad tą rzeczką byłem dwa razy w życiu. Jakieś pstrągi tu złowiłem. Zobaczymy jak dzisiaj. Dzisiaj mam zamiar tutaj ze trzy godziny, może cztery, poświęcić na ten odcinek, nad którym teraz jestem, schodząc w dół, a potem przejechać gdzieś wyżej. No, tamten brzeg byłby lepszy akurat do obudzenia tego miejsca, ale nic. Mamy kawał wody. Może tu nie ma ryb? Woda jest fajna. Wygląda na taki standardowy, normalny stan. Nie jest do końca przejrzysta, taka lekko mętnawa, delikatnie. No, wydaje mi się, że warunki są super. Niebo też jest, niby jest słonecznie, ale to słońce cały czas gdzieś jest takie właśnie też mętne przez chmurki. No tutaj dziki chyba buszowały. Mam nadzieję, że się nie natknę na jakieś statko.
Nie skupiam się jakoś długo na miejscówkach, bo chcę poznać ten kawałek rzeki. Dzisiaj nie jest najważniejsze, żeby wydłubać każdą rybę, tylko poznać. Przejść kawałek, zobaczyć, gdzie można dojść, czy są jakieś miejsca, gdzie się nie da. Dużo robactwa lata. Nie tylko takiego wodnego, co widzę, że jakieś chruściki, ale też jakichś much. Na szczęście jeszcze komarów nie ma. Ale muchy mnie kurczę tutaj denerwują, żeby nie powiedzieć bardziej dosadnie. Ach, fuck. Centymetry. Centymetry. Jeszcze raz. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale pięć żurawi właśnie wylądowało. Uwielbiam takie miejsca. Szkoda, że na razie jestem bez brania. Założyłem sobie teraz taką wahadłóweczkę własnej roboty. One nie są ładne, ale pracują tak jak chcę. Chodzą fajnie. Przy mocniejszym nurcie wchodzą w ruch obrotowy. Mam też miedziane. Chciałbym na to złowić rybę. A to jest też taka, takie wahadłóweczki czasami potrafią otworzyć wodę. Taką wahadłóweczkę można poprowadzić z prądem, tak jak Twitcha, czas od czasu podszarpując. Można ją poprowadzić w poprzek. Ona sobie będzie kolebać się, jak dostanie przyspieszenia, to się obróci. Bardzo fajnie się tym rzuca, bo to jest skupiony ciężar. One nie są bardzo ciężkie, ale skupiona masa pozwala fajnie, celnie rzucać. Jakbym znał rzekę, to bym powiedział, że to jest bankówka. Ale nie wiem, co tutaj się spodziewać. Po prostu bardzo ładne miejsce. Albo tam nie ma ryby, albo są nieaktywne. Miejscówka po prostu, no, kapitalna. Powinien siedzieć. I to taka miejscówka na ładną rybę, nie na malucha. Nie ma ryby.
Łażę już ponad dwie godziny. Jestem bez kontaktu, bez ryby. Doszedłem do młyna i zejdę jeszcze, nie wiem, może z godzinkę poniżej tego młyna. Zobaczę, jak na tym odcinku się nie będzie nic działo, to lecę do góry. Ładnie tu jest, tylko bezrybnie.
Miejscówki są, jest dużo miejscówek takich, które lubię, które mi się podobają, w jakich wielokrotnie łowiłem pstrągi. Są i rynienki, są i dołki, są właśnie takie drzewka jakieś zwalone, rynienki z trzcinami, no wszelkiego, wszelkiego rodzaju, pełne spektrum, że tak powiem, miejscówek pstrągowych, ale na razie bez kontaktu. Nawet bez wyjścia, bez, yy, bez uderzenia, bez kontaktu wzrokowego, nic. Próbowałem też takim jigiem teraz. No nic, minął chyba ten czas. Trzeba się przemieścić na inny odcinek. Tutaj jest bez brania, bez kontaktu. Wracam do samochodu. Jest ślicznie, jest prześlicznie, jest już zielono. No nic, może na innym odcinku je znajdę. Może trzeba im poprowadzić dzisiaj. Podać przynętę w postaci, nie wiem, twitcha, wahadłóweczki czy czegoś, nie wiem, gumki, ale z prądem je podchodzić jednak mimo wszystko. Jadę do góry zaraz. Trzymajcie kciuka. Jestem już na innym odcinku rzeki. Wyżej jakieś kilka kilometrów. No tutaj ta rzeka ma zupełnie inny charakter. Jest szersza, dużo, dużo płytsza. No i tak jak widzicie, idę pod prąd. Zobaczę jakieś takie miejsce, żeby rzucać albo po prostu wejść do wody i sobie już spacerować wodą. Trochę wodą, trochę brzegiem. Tutaj widywałem dużo ryb. Fakt, fakt, ja tutaj parę lat nie byłem. Z tą rzeką mogło się różnie podziać. O, fajna dziura tutaj jest. Zaczniemy od obrotówki. A potem spróbujemy jeszcze twitcha. O, miałem, miałem wyjście i branie. Odwróciłem się, po prostu rzuciłem i było branie. Ale takie raczej odgonienie. Rybka ze dwadzieścia parę centymetrów. Zobaczymy jeszcze raz.
Wkurzymy ją? Nie. Ale to jest dobry znak, to znaczy, że tutaj może będzie jakaś szansa na rybę. Odbił się i nie chce poprawić. Ale to znaczy, że tutaj mogą być pstrągi i tutaj może się coś może dziać. Spróbujemy jakiegoś woblera teraz założyć. Trzeba troszeczkę podszarpnąć, zatwitchować. Nie mam takich woblerów stricte, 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 ale mam takie, które powinny się nadawać. Takie lekko tonące. To jest akurat rękodzieło Adasia Lorenza. Adasia Lorenza. Taka piąteczka. I to jeszcze trzy rzuty w to miejsce. Tylko trochę może inaczej się ustawię. O! Jest. O proszę, twitch. Parę kroków do przodu. I jest pierwszy pstrążek. Taki pod trzydzieści. Przesadziłem z tym pod trzydzieści. Ale jeżeli dwadzieścia pięć, sześć to jest pod trzydzieści, to nie przesadziłem. Okej. No łowiło się większe. Teraz woblera odplątać z podbieraka. Są usunięte zadziory na szczęście. I gumowany podbierak, to też pomaga. No, to była dobra decyzja. Mimo że tutaj woda jest dużo mniej miejscówek, bo jest szeroka, nie jest tak głęboka jak na tamtym odcinku, to mimo wszystko tutaj wydaje się być więcej ryb, bo już idąc wodą kilka takich maluchów wypłoszyłem. Od razu mam kontakty, od razu są brania, a nie minęło, nie wiem, dwadzieścia minut. Jest różnica, nie? Jest. Jak sobie zmasić miejscówkę? Oto tak. Jest jedna gałąź taka większa przy fajnej dziurze. No i trzeba trafić tak, żeby właśnie wobler się zapiął. Dobra. Wobler mam, ale miejscówka raczej szpalona. Zobaczcie, jaka woda tutaj. Tutaj mógł fajny pstrąg stać.
Nie ma szans. O, wyszedł, ale nie trafił. Był pod tamtym drzewem. Obrócił mi się tylko na powierzchni. Jeszcze raz. Teraz trafi. Nie, teraz w ogóle nie wyszedł. Niestety wybrałem sobie odcinek taki, no nie znam tej rzeki, więc wybrałem sobie, idę wzdłuż drogi i wzdłuż wioski. No i niestety mam zasadzkę. Muszę się przenieść na drugi brzeg, bo tędy nie przejdę. Mhm. Tak, kolejna miejscówka. Zobaczcie, w jaką miejscówę wchodzę zamiast tutaj złowić rybę z tym. Fajne miejsce. Puste. Fajne miejsce i nic nie wyszło. W takim miejscu powinna być ryba. Wyszedł mi do woblerka. A teraz na gumkę. Chyba go na windę wezmę. Podobny jak ten poprzedni. Niecałe trzydzieści. No. Na gumeczkę. Woblerka tylko puknął, a gumeczkę zassał. Nieduży. Ale jest. W tej dziurze stał. Uwaga. Odjechał. Dobrze. Nie jest źle. Szkoda, że te ryby takie nie za duże, ale są.
W pierwszej części, na dolnym odcinku pierwszej rzeczki, bez brania. W części drugiej, płytszej, przez wioskę, zmieniłem sposób łowienia. Łowiłem z prądem, idąc pod prąd. Mniejsza rzeczka, mniejsze miejscówki, dużo płycej. No ale były kontakty, jakieś rybki. Nieduże, bo nieduże się powiesiły. Teraz jestem jeszcze w innym miejscu. Jest już po piętnastej. Jakieś dwie i pół, trzy godziny mi tutaj zostało. Spróbuję na innej rzeczce. Na tej rzeczce nigdy jeszcze nie byłem. Wiem, że powinny być pstrągi. A czy są? Nie wiem. Czy będą brać? Nie wiem. Idę sprawdzić. Trzymajcie kciuka.
Ta rzeczka jest o wiele spokojniejsza. Spokojny nurt, przynajmniej tutaj, gdzie jestem. Całkiem fajne miejscówki. Trochę lasu, trochę łąki. Idę w górę. W zależności od miejscówek obławiam albo z prądem, albo pod prąd, jak mi pozwala woda. Zrobiłem parę rzutów woblerkiem, teraz zmieniłem na obrotówkę. No i przed chwilą rzuciłem. Branie, błysk takiej ryby ponad pół metra. Dwa, trzy obroty korbką, parę bujnięć i co? Niestety, szczupak to był. Szczupakabra. Jeszcze postrzępiona żyłka jest. Już myślałem, że mam rekordowego pstrąga. Wolałbym, żeby ta ryba spadła, niż żeby to była obcinka. Puknął. Kurczę, dzisiaj mam dzień pukania. Pukają, nie zagryzają. Jeszcze raz. Nie poprawi. Tutaj na tym kawałku rzeki widać ryby. Też miałem oprócz tego teraz wyjścia jeszcze jedno. Ten szczupak. Widziałem, jak płotki pływają. I widziałem kilka zbiórek. Więc to tutaj rzeka żyje, widać. O, kajak płynie.
Chciałem podejść do miejscówki, bo się coś spławiło. I tutaj nagle znikąd kajak. Chciałem powiedzieć dzień dobry, ale ten pan tak jakoś odwrócił głowę, tak jakbym był jakimś drzewem. Dziwnie. Zwykle jak kajakarze płyną, to się wymieniamy uprzejmościami. Tak, po prostu. Jesteśmy ludźmi, nie? Czy kajak, czy wędkarz korzysta z rzeki, ma do tego prawo. Nie wiem, co to było. Zaczep. Trąciłem w coś woblerem, czy ryba trąciła w mój wobler? Ach, kurde, wyszedł. Wyszedł i nie uderzył. Ale fajne. No, widzisz, jesteś tam. Spróbujemy cię inaczej w takim razie. Jak tam jesteś. Takim białym go spróbuję przeatakować. Najpierw sobie go zamoczę, żeby był dobrze namoczony. Jigi potrzebują trochę namoczenia, żeby dobrze pracowały. W pierwszym rzucie nigdy nie jest. To nie jest to, co trzeba. Jest. Widzisz, masz go. Nie jest duży, no ale wyszedł do woblerka, poprawił jiga. Oj, maluszek. Mi się wydawało, że tam była większa ryba. Bardzo maluteńki. A mi się wydawało, że tam była większa ryba. Od razu w jiga uderzył. Ach, już serce zabiło mocniej. A to tylko patyczak. A nic, tak jak mówię. Kolejna rzeczka potwierdzona. Nigdy tutaj nie byłem i złowiłem pstrąga. Malutkiego. Ale jeszcze miałem kilka brań. Szczupak mi się odciął. Jak na pierwszy raz jestem zadowolony.
Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Z dwóch rzeczek, mało ryb, ale to miało być rozpoznanie i takież ono i było. Pewnie jeszcze wrócę nad te rzeczki. Nie wiem, czy szybko, czy nie szybko. Może tutaj przyjadę na tą rzeczkę, właśnie tą drugą, jak będzie koniec maja, początek czerwca, jak się jętka taka duża pokaże. Tutaj jest ewidentnie fajna woda, taka jętkowa. One wtedy powinny wyjść. Jak się wybiorę, to może zrobię film. Dlatego dajcie suba. To zobaczycie.
Póki co, trzymajcie się, dzięki, pozdrawiam serdecznie. Hej.
Znacie tą teorię, że najlepsze łowiska są, jak trzeba skręcić przy kapliczce? No, mamy i kapliczkę. Ale wiecie co? Jest też inna, że najlepsze miejsca na ryby są też przy fotoradarze.